Hej, hej wszystkim, tu Prestigo, a to jak widzicie kolejny odcinek z gry G T A. Jak dobrze liczę, to już będzie piąty. Dzisiaj prawdopodobnie, jak dobrze pamiętacie, w ostatnim odcinku e, skończyliśmy zadanie dla Zabizu. Może Zabuzy? Nie wiem. E, I zaczęliśmy jedno zadanie dla gra... dla Mafii Niebieskiej. Poczekajcie chwilę. Ups. Ale ruch zataranowałem. Udało mi się znaleźć mapę, dzięki której znam położenie wszystkich szaleństw oraz samych frenzy. W tym mieście już po prostu nie będę wykonywał, ale pierwszą rzeczą, którą zrobię w drugim mieście, będzie prawdopodobnie wykonanie wszystkich szaleństw. Czy nie tak wykonanie, próba wykonania. Lepiej brzmi. Aha, fajnie. Ja, ja chcę se samochodem pojechać, a tu mi jakieś nowe dają. No gdzie pod koła biegniesz? Eee... Dobra, jedziemy. Eee, czerwony masz! No. Chyba teraz mamy okraść bank. Jak to będzie ta kradzież wyglądała, to ja nie mam pojęcia. Z machine gunem mam tam wbić, czy jak? pięć tysięcy na coś? Okej. Dobra, czyli mogę sobie kilku policjantów rozjechać, bo dostałem pieniądze na przemalowanie samochodu. Po pierwszy raz tak podczas misji samochód mam przemalować. To miło. <laughs> Jeszcze pieniądze mi na to dają. Przemalowanie, naprawa. Okej, back to the safe house. Czyli ukradliśmy, przemalowaliśmy samochód. Tutaj? O, żółte tu są. Wezmę machine guna. Machine gun! Drogi! Się pod koła frajerzy pchają. Muszę uważać, żeby policji zaraz nie wezwać. Bo nie wiem, czy przypadkiem nie będę musiał drugi raz przemalować. Safe house. Tutaj jest? Kurde, nie wiedziałem. Okej. I widzicie, dostaliśmy piękne dwadzieścia tysięcy. To możemy znowu czerwoną robótkę zrobić. Jak dobrze pamiętam, gdzieś tutaj też jest szaleństwo. Więc spróbuję może szaleństwo wykonać jedno.
Ukita. O, Rocket Launcher. Może sobie go wezmę? To jak się tam dostać? Hm. Po dachu. Hmm. O. Mołotowa. O, koktajl Mołotowa, jak miło. Ale nie będę niej używał teraz, bo to... <laughs> Ją. Widzicie, to ma hmm, ładną siłę rażenia. Oh my god. Jest to szaleństwo. Pamiętam, że tutaj jakoś się szło. Na samym dole mapy chyba. Zresztą, dobra. Nie ma sensu, chodźmy po czerwoną misję. Chociaż znając życie, czerwona misja pozwoli nam zakończyć miasto. Stop the tank. Ile? dziesięć? dziesięć. Dawaj tak. O, ten będzie dobry. O kurde. E, jak dobrze zrozumiałem, mamy zatrzymać czołg, który sobie będzie gdzieś jechał po mieście, a my mamy go zatrzymać. Tam było? Tam było szaleństwo? Będę musiał tam wrócić się, jak rozwalę tanka. Jeśli się uda, oczywiście. Jest to. O! A! Kurcze! Nie udało się. Zabili mnie jeszcze, no. Frajerzy. To wasza wina wszystko. Dobra. Nie udało się, ale przynajmniej wiem. Wiem, <laughs> czego się spodziewać tam teraz. Ale to była szyb, to był szybki fail. Chodźmy po zieloną robótkę kolejną, żeby odzyskać szacunek. A przy okazji trochę. Wiem, że jak tam wpadnę, to ja nie mogę pod czołg wjechać, tylko muszę ten, jakoś inaczej. Discover the experiments. Znowuż jakiś samochód, będziemy znowu się bawić w wożenie jakieś. Jak ja rozjeżdżam co drugiego, to... No, ten, fajnie, jeszcze nim nie jeździłem. District Hospital. Jednak aż taki zły ten samochód nie jest.
Musiałem machine guna zabrać. Aha, czyli no, łatwa robota. Zabrać gościa i dowieźć gościa. A, trzeba jakoś tutaj chyba. Do fabryczki. No mówcie, że to będzie koniec roboty. Eee, to miała być robota, no. Próbujemy jeszcze raz z czołgiem? Tak. <laughs> Ale wiecie, właśnie w tym mieście nie będę wszystkich zadań naprawdę wykonywał, ale od kolejnego, drugie i trzecie miasto, bo są trzy miasta, obiecuję, że będę wykonywał wszystkie zadania. Nie wiem czemu, ale po prostu gra mi się podoba, podoba mi się, podoba mi się ta gra i chcę w nią jak najdłużej, więc myślcie co chcecie, ale ja będę wykonywał tutaj wszystkie zadania.
Goddamn tail and fill this bag. What the hell are you waiting for?
Hmm, nie tędy? Tędy jakoś chyba, muszę naokoło jechać.
Car, home, or small business, the protection is guaranteed by your Widely available from all reputable gun stores.
Muszę pamiętać, że przed czołgiem muszę ukraść jakiś na...
Sleep easy, sleep with
samochód. To znaczy G T A. Nic nie było. Zobacz samochód. Hmm. Tutaj na drugim pomoście co będzie? Nic nie ma, szkoda. To twoja wina. Też se kurna leżysz. Uhuhu. Goście przerwani, przebrani za Elvisa. Stop the tank. Zatrzymaj czołg. Mam nadzieję, że teraz się uda. O, jakiś dobry samochód znaleźć, czy ukraść. O, ten się przyda. Nie, akurat nie ten, ale dobra. Ups. Dużej ilości pieniędzy zostaje za rozjeżdżanie ludzi. Duży mnożnik. O, sześć na sześć, ładnie. Hmm, tędyk. A. Tutaj jest ten. Ups, policja mnie ściga. Muszę uważać. Muszę tych frajerów porozjeżdżać. Wszyscy? Jeszcze jeden. Mm, Rocket Launcher.
dziesięć strzałów powinno wystarczyć. Ups, nie trafiłem. Ej, bo we mnie strzelasz, facet. Jest! Ej, jak widzicie, udało się. Mamy wystarczającą ilość pieniędzy, ale możemy jeszcze robótki wykonywać. Więc sądzę, że wykonamy jeszcze wszystkie robótki no, dzisiaj dla żół-, dla niebieskiego.
Health, armor.
Eee, a medical. Czyli potrzebuję zabić kilku ludzi. Dobra, <laughs> popatrzę sobie, jak tych rozwalają. Muszę ukraść karetkę tym razem. O, jest. Czekaj! Kurczę, korek, korek, żeby był, please. O. To się nazywa fart. Muszę teraz jechać do szpitala, kogoś zabrać. Y no. Co za frajerzy nie chcą nad z drogi zejść. Widzę, że karetka jedzie po chodniku, ale on nie, dalej będą swoją drogą iść. Tędyk. Nie. Nie. Tu. Tu. Tu jakoś. Ups. A, to tutaj mam wjechać. Nie. Nie mogę więcej. Dobra, bierzemy. Ej, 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 ej. A. Zabójcy teraz mnie ścigają, a karetką jadę, kurde. Ups. O, tam coś było. Flame Tower. No chyba już pamiętam, gdzie jest ten safe house. To ten sam będzie, czy jakiś inny? Ten sam chyba. Gdyby karetka ludzi rozjeżdżała, to jest naprawdę porażka. Jest. E, i zadanie jakieś trudne też nie było. Mieliśmy ukraść karetkę. U, trochę tej broni się nazbierało już. Mam wystarczająco pieniędzy, żeby opuścić hmm, tą dzielnicę, ale ja chcę zadania wykonywać jeszcze. Dobrze liczę, jeszcze trzy zostały. Pach, pach, pach. Będzie mi podskakiwał prawie. U, ładne mnożniki mamy.
A bierzemy to. Um, ups, boom. Kosaj. Każdy mi inaczej nazywa. Mam go śledzić. Zapewne. Wszyscy. Powiedz, żeby za blisko do niego nie podejść. Chyba. Było. A, tak o. Wiem, że tutaj sobie. Dobra, teraz chodźmy. O. Niech będzie ten. Shark. Uuu, rekin. Ej no, osiemset za stuknięcie, to ile będzie za gościa? Wolę nie wiedzieć. Dalej tędy. Widzę, że tymi bardzo lubią, to... Ups. Ups, <laughs> job fail. Przynajmniej wiem, co trzeba zrobić. To się liczy. Dobra. Wiem, że muszę z gościem pogadać, a nie, nie zabijać go. No i tak przez przypadek go zabiłem. O co chodzi? Co uciekać? O, pociąg. A ty dokąd biegniesz? No, udało się. Wlazł do budynku. Teraz jedziemy na spotkanie z policjantem. Kuwać, żeby teraz go nie przejechać. Tędy, tędy. A, tutaj. Okej, chodźmy. A, mała rozruba. Ej, z drogi, drogi. Ups, <laughs> kogoś rozjechałem. Przypadkiem. Żeby...
Ups. No i pięknie, kolejna robota zakończona. Dorwaliśmy zdrajcę. O, ostatnia robótka została, chyba. Miejmy nadzieję. Happy. Dolary, dobra. Jedziemy po dolary jego. Tędy. Tędy. Po dolary, dolary, dolary. Jakoś w lewo trzeba odbić. Tutaj? Jakoś?
F M has new computer and everyone likes to play games. Fog in city very bad today, so use ox.
No. Ice cream van, okej. Kurde, będzie ciężko. Mam ice cream vana znaleźć.
Than any other truck in its class. The Land Rover is ready and waiting for fanboys who want a truck.
O, nigdy nie lubię samochodów szukać szczególnych. Jak zobaczycie gdzieś ice cream vana, to krzyczcie.
Guarantee satisfying sex life after
Hmm, gdzie on może być? Ice cream van, nie.
F M, fasten sound.
Będzie teraz jazda po mieście w poszukiwaniu lodziarki. O, jest, jest, jest. Tak? Rekwiruję ten samochód, przykro mi. Dawaj go. Oczywiście na mój koszt bomba, no. Kurde, jaki klakson.
So I'm driving to work the other day. I decided I needed some smokes to get me through, <laughs> you know.
Hmm, gdzie to ma być?
So I pull over, park the car, go in the store, come out a minute later.
Tutaj, a, tutaj będzie. Tędy?
Car is gone.
Tędy.
Stolen.
Ups, muszę uważać, żeby przypadkiem nie, nie zdetonować.
Fifth time this month. These people, these car thieves, joyriders. I tell you, I wish they all had one big neck so I could put my hand around it and choke the living life out of all of them all at once.
<laughs> I podstawiamy bombę. Chcieli nas oszukać, więc my im bombę damy. Oh yeah. I like this. <laughs>
Sponsors.
Mmm, cold, hard chocolate.
Surge after surge of creamy
Ale czemu? Przecież...
and in your
Tutaj?
Orgasmo bars.
Ale tutaj mogę wjechać.
Chocolate sensation.
To nie jakoś tędy.
Lets you.
bite off more than you can chew.
Oj, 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 zwiewaj. Okej. No. I wykonaliśmy wszystkie roboty Jakuzy. Czyli pora się wynosić z tego miasta. Albo z tej dzielnicy, jak to woli. Muszę policję stuknąć, ja chcę policję stuknąć. Tak na zakończenie tego miasta. Hihihi. Pięknie to było zrobione. Ale ta puszka ma przyspieszenie marne. Dyk, w dół. Do kościoła teraz mam jechać. Pomordujmy trochę cywili. Na zakończenie tego miasta. Kurde, ładnie, ponad dwa miliony zgromadziliśmy. Czy zgromadziłem? Dobra. I jest i wyjście. To mogę tutaj mały porządek z tymi zrobić. Uuu, ale to ma teraz <laughs> cztery tysiące za policjanta. Ładnie. <laughs> Dobra, wynoszę się stąd. I brawo, ukończyliśmy pierwszą.
And remember, respect is everything.
Kontynuuję. Everything. Tutaj?
Pistol!
Chodź tu. Chodź tu, frajerze. Dawaj tą broń. No. Co za chamstwo. Pierwszą rzeczą, którą tu zrobimy, będzie zarobienie jakoś pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Ale zrobię to przez małą rozróbę po prostu. Moja broń mi znikła.
Pistol!
Po prostu będę łaził, rozwalał, zabijał i...
Grenades!
Grenades. O, granaty, kurde, nie wiedziałem, że to są granaty. Tu się pojawia, że policjanci chyba już latają po ulicy. I bum. Oh my god.
<laughs> Wolę po torach nie biegać. O, machine gun. Miło. Teraz po niego pójdę. A, tu jest dla samochodów coś. E, miło. Ups, spadłem. Blum. Ups. Oh my god. O nie. Oh my god. Tu był machine gun jakoś. Hmm. <laughs> Policjant se leży, fajnie.
Silenced machine gun.
Morderstwa. O yeah, jak ja to lubię. Może rozwalmy pociąg? A i nie udało się rozwalić pociągu. O kurde. Future G T. Dobra. Rozjedźmy trochę ludu, żeby zarobić trochę kasy. Ale zresztą nie, nie muszę zarabiać kasy. Ponieważ ja już mam otwartą drugą strefę, to będę mógł od razu w niej zacząć grę. Dobra. A więc to będzie już koniec tego odcinka. Ja tutaj się poboksuję z policją. Oczywiście zaraz przegram. Ono widzicie. W kolejnym odcinku się zajmiemy szaleństwami. Oh yeah. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. I hejka wam. I plum.